Hejka naklejka, tu wasza ulubiona youtuberka w tym odcinku. Pokażemy wam nasze domy z magii. W sumie to będziemy was oprowadzać i dokończać nasze domki, więc zaczynamy na naszym kanale. Pamiętajcie, na naszym. No bo na razie nie dobra, nie będę tłumaczyć się. Jedziemy dalej. Pierwsze pokażę wam mój dom. Mój dom się prezentuje tak. Ogółem to są takie bliźniaki trochę, bo wszystko są identyczne, bo ja tak trochę wzięłam od Ale to mniejsza.
Wzięła ode mnie.
Mój jest o jedną kratkę po prostu szerszy, a Magii on dłuższy.
Dłuższy.
Chyba.
Tak, no, mój jest dłuższy.
No, o jedną kratkę jej jest dłuższy w górę. No, dłuższy. No i tutaj ja was zaprezentuję. Tu mam crafting, ogólnie tutaj na drzewie na razie nic nie ma, więc no. Co dostałaś? Ups.
Ja pozdrawiam Wiktora, Wiktor. Dzięki za obserwację.
No, zaobserwowały.
Pozdrawiam.
Taka osoba, no jak my mówimy to zawsze, jak ktoś nas zaobserwuje na TikToku albo na YouTubie, to zawsze mówimy jego nick.
Siema! Siema, witam serdecznie w moim domu.
Więc wbijajcie do Wiktora, Wiktora, tak? Wiktora, Wiktora?
Tam są drzwi, tam są drzwi, proszę iść do drzwi.
Jezu, chciałam oprowadzić, bo...
No właśnie, do drzwi.
Tutaj proszę bardzo, oprowadzka po Magii domu.
Melodii do drzwi.
<laughs> Nie bij mnie.
Do drzwi.
Nie bij mnie, sama widzę drzwi.
Ale tam na dole. Mam zapukać.
Tu mam mój kominek, który zrobiłam wczoraj. Ogółem siedziałyśmy nad tym 3, nie, 5 godzin. 5? Długo siedzieliśmy. Były chwilkę przerwy, chwilę upadków, chwilę problem, ale...
A nawet nie zapukamy.
Nic nie. Nic nie widać. Puk, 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 puk. Magii, puk, puk.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak mój skin wygląda? Ładnie?
Co pani tu sprowadza, nie?
Sprowadza mnie obejrzenie pani domu.
Wolałam tamten.
Jestem prawie komornikiem, kradnę wszystko. <laughs> Nie no, żartowałam. Nie jestem komornikiem.
Tutaj oto bardzo serdecznie witam przy mojej skrzynek.
Dobra. To jest rynek, ten jakiś kot i to.
A to są moje skrzyneczki.
Beza. I to jest, jak się nazywa?
To.
Boczek.
Boczek taką.
Boczek. Tutaj ten szary. Beza. Tutaj ten to rynek. Tak? Jakby palion był, to możesz Magii oddać tego kota.
No może.
Tak.
Nie no, żartujemy. Ten kot zostanie z nami. Ale ogon mu przechodzi przez ten. Magii, masz zepsutego kota. Źle zamontowali ci okna.
To nieważne.
Jak to nieważne, zabiję go. Te okna. Dobra, tutaj Magii ma skrzynki. No w sumie to tak, w pieca i takie coś. Tam, tu, nagrywa się, nagrywa się. Tutaj ma ktoś takie łóżeczko. Co tutaj masz jeszcze dalej? No i w sumie tyle. No. I tutaj jest most, który my chcieliśmy wodę to zalać. A wiecie co jest? Co się da zrobić? Albo łapką to naklikasz? Ja to zrobiłam łopatą. Pyk, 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 pyk. I już mamy zrobione. Fajnie, co? Takie łopatą, więc nie musicie się męczyć z wodą. Łopatą sobie zróbcie, jakbyście tak potrzebowali. Czy coś takiego. Ja sobie jeszcze tutaj będziemy dekorować. Wszystko z Ikei jest, czyli nie z Creative'a. Ty drzwi sobie zrobiłaś, bo nie. Drzwi sobie zrobiła, widzicie?
Mogę? Mam pozwolenie?
No z Ikei kupiła, zostało jej, bo dostawę im źle podali. No i musiałam.
Tak, nie dali mi drzwi i dali mi kolejne. Może potem je wymienię.
Właśnie No właśnie. A kiedy dostanę od ciebie ten komputer z Ikei?
No jeszcze go nie doszedł wszystkie części.
I nie składasz go jeszcze?
No nie, bo jeszcze wszystkie części nie doszły.
Jak co, to my mówimy, że z Ikei, dlatego no bo same to robimy i chcemy, żeby chociaż fajnie wyglądało.
No to jest wszystko z Ikei, nie denerwuj.
No. Tak, a jakbyście się pytali do poprzedniego odcinka, czemu byliśmy na Elfickiej Dolinie, czy my to robiliśmy na Kreatywie? Tak, tamten świat był robiony na Kreatywie, gdzie babcie pojechały, ale to już kiedyś, kiedyś. No i tak nazwaliśmy Elficka Dolina, tak się nazywa ten też świat, bo tak nam się podobało na Elfickiej Dolinie, że uznaliśmy, ten świat też niech się nazywa na Elficka Dolina. Więc ogólnie tam nie będziemy nic brały stamtąd ani rzeczy, po prostu tam jak chcecie tam.
Jakbyśmy nie mogły.
No nie mogłybyśmy.
Niby ja.
No mogłybyśmy sobie tutaj wejść na Kreatywa, wziąć i ten.
Tak, ale mogły.
Ale my tak nie robimy, my jesteśmy uczciwymi ludźmi, co nie? Maggie.
No.
No, powiedziała no. Czyli no. Śmieszne. No. O, siekierkę zrobiłam świeżą. Super, co nie? No. Ja mogę sobie pójść do tej Ikei i zrobić parę rzeczy do tego.
Dobra, a potrzebna mi wełna. Pomożesz mi z wełną?
Tak, mamy 12 wełny w skrzynkach.
Dobrze.
Na tej tutaj. Tutaj jednie.
Jakby co, jeszcze crafting przetrwał.
Crafting przetrwał do końca z nami. Tutaj jest jeszcze na początku.
Ja tu zostaję.
O, będzie zawsze z nami. Patrzcie, patrzcie, pa, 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 pa. Na samym dole. A tutaj była wełna. Wzięłaś ją?
Już mam.
Masz ją, dobra.
Okej.
Okej. Jeszcze tutaj was nie wprowadziłam. Tutaj będę miała mój magazyn. Będzie zejście na dół. Będę takie jak Palion miał kiedyś skręcone schody w tym swoim domu na Palionowie. Na Palionowicach? No, na Palionowicach. Ale to tam, gdzie, no, na Katilandia, w Matrunerowice. No, na takim świecie miał ten, tak. Dzisiaj sobie zrobię łóżko, udekoruję domek. No i w sumie pierw zaczniemy od zwierząt, bo muszę je przyprowadzić do chaty.
Jakby co, gdy ona robi coś w domu, ja rzecz jasna, ja też cały czas robię, żeby nie było, że ja oszukuję.
No, no co tam robić?
Jakbym biegała tak pomiędzy wszystkimi, to nieważne, ja tylko zbieram rzeczy na to. Brawo, dalej.
No, nie wbijaj mi do chaty, Lucek. Sit down, please. Tak jak pani do angielskiego mówi. Proszę usiąść. Po angielsku. Sztos, nie? Nagrywa się, nagrywa już 7, 8 sekund, 10 sekund, ale 11 sekund. Dobra, chociaż ten film, ale to jest fajne, że jednak będę na tym nagrywać, na tym starym, ale później będą z tamtego nowego filmu. Babcia już nagrywała z tego nowego, tak? Sorki, ale Oliwii mama wyszła. Taki musiałam zatrzymać.
Bo pytała o jedzenie.
Pytała się, co chcemy zjeść, bo my jeszcze śniadania nie jadłyśmy.
My nigdy nie pijemy śniadania.
A jest godzina za minutę 14.
A my niedawno wstałyśmy.
A my niedawno wstaliśmy, czyli o godzinie 12? Tak mniej więcej wstaliśmy.
No ale potem.
Magi ma psy w budach. Moje psy tylko jak będę gdzieś jakby wyjeżdżać, to będą w budach. Na razie będą w domu. A ile ja miałam psów?
Przez dwa.
2. Na pewno?
No, tak.
No i ja chciałam zawsze mieć jednego białego całego kota, a wiecie ile mam tutaj? 3 koty, no brawo, no brawo. Piecyk sobie wezmę, te piecyki.
Bo są twoje, ja ci zostawiłam, ja zrobiłam te nowe.
No bo wiedziała, że sobie nie poradzę zrobić.
No tak, wiedziałam.
Że mi się nie chciało i że jestem leniem i no jakby leniem takim nie jestem. Co mi weszła na chatę?
Jest, jest. Powiedzieć, muszę coś opowiedzieć.
Nie jestem takim leniem i proszę mi nie mówić.
No bo Melody budowała sobie dom później. Kto jej dobudował, żeby był wyżej? Ja, poprosiła mnie. Więc...
I dałam ci 5 żelaza, coś za coś.
Mhm.
Mhm.
Ona mnie o wszystko prosi. Mówi, daj mi to, pożycz mi tamto, daj to. To pół domu jest ode mnie.
Ale ci oddałam to. Oddałam ci tą siekierkę.
Pół domu jest ode mnie.
No tak, tak pół domu jest od nich, ale to tylko domek. Będzie z nami na zawsze. Ten dom.
No.
Dobra, ja sobie tutaj... I gdzie ty masz te skrzynki? Bo ja muszę iść policzyć. Jak ty masz te skrzynki ułożone?
Melody, nie rób tak samo jak ja, rób po swojemu.
Dobra, i tak, i tak.
Melody, widzicie, ona wszystko po mnie papuguje.
Nie wszystko crafting mam pod schodami, proszę mi nie mówić.
Ale jakbyś chciała, to byś zrobiła to tak jak ja mam.
Jeju. Domek to domek. Bliźniak.
To byś mogła przestać po mnie papugować.
Ja nie chcę tutaj, nie wiem, ja nie chcę, ja nie mam pomysłu, co tu tak to zrobić. Też chciałam zrobić skrzynki, więc sobie skrzynki zrobię. Mhm. Mhm. No, mhm. Jak się robią skrzynki? Brakuje mi trochę drewna. Już raz, dwa. No i mamy skrzyneczkę. Pyk. Jest, mam skrzynkę. Super. Pierwsza. Moja skrzynka. W tym domku. Fajnie, co? No Magi, siema, widzę cię za okna. Pokiwam ci, poczekajcie widzowie, pokiwam Magi.
Co masz tu pusto na tej ścianie?
Czekaj. Obrócę kamerkę i pokiwam ci, dobra? Mów, jak to będzie wyglądało.
Ja sama sobie zobaczyć.
Ops, czekaj, muszę tak to stanąć. Tak i będzie tak. Okej? Magi?
No.
Dobrze?
Patrz, kiwasz mi.
No sztos, dobra, fajnie to wygląda.
Dobra.
U niej nie zobaczycie tego nigdzie na odcinku, ani nigdzie, bo ona nie nagrywa teraz, tylko ja nagrywam.
No właśnie, bo ja później nagrywam.
Ona później. Ja ogółem no, nagrywasz.
Stój tam.
Teraz wstajemy moje psy, ale jak coś, to byłyśmy na śniadanku? Śniadanie, tak? Tak, śniadanie.
Dobra, wstawaj.
No więc.
Wstawaj.
Jest, co się wydarzyło. Jednego na razie. Magi? Ale swoich nie stawaj.
Gdzie twój? Umarł?
Nie, stoi na dole, bo on jest usłuchany. To jest usłuchany pies.
Dobra, teraz drugie.
To on cię już lubi. Tylko nie bij ich. Nie zasłużyli.
Zasłużyli!
Nie bij. No i wraca, widzisz? Bo one są grzeczne, wychowane. Chodź. Bela nie jest wychowanym psem. Jak widać. Ona woli być ze mną na górze. Co ty na to, Bela? Musisz się nakarmić.
Mam mięso, mam.
To okej.
Mam mięso jakby co, bo nie wiem, czy było mnie słychać.
Dobra. No, ma mięso, powiedziała. Jak by nie było słychać. Sorry, że tak cicho mówię. Jak będziecie chcieli, to muszę głośniej mówić. Co mam Maggie zrobić? Maggie.
Co?
Co mam zrobić?
A co miałeś zrobić?
Ej, a ja mówiłam na ciebie twoim imieniem prawdziwym?
Ja pójdę po mięso. Nie Megi.
Ale czy... Nie, ja kiedyś na ciebie powiedziałam twoim imieniem.
No wiem. W swoim odcinku powiedziałeś?
O, nie wiedziałam.
No to słyszałam. Ja do ciebie też powiedziałam chyba na moim odcinku twoim imieniem.
Ale to chyba nie ma problemu.
No nie ma.
Komu to przeszkadza ten z nubem? <laughs>
Czy dzisiaj będziesz wyzywać widzów?
Nie, no dobra, nie wyzywam. Ja mówię na Fej MMA. <laughs> Nie no, żartowałam, żartowałam, spokojnie, spokojnie. Ja nie, ja nic nie mówiłam. Cip, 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 owieczki, cip, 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 cip. Jezu, ile ona porozmnażała tych zwierzaków. O, psara krowa. Nakarmiłam owce.
Myślisz, że ja o nie nie dbam?
Nie dbasz. No widziałam, że je karmiłaś przecież.
Mhm.
Durna ja jestem. Uda się? Czy związek świnia i owca się uda? No nie, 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 nie uda się.
Twoje psy są bite. No przecież nie ma serduszek.
Ej, nie bij ich.
Dam im po jednym mięsu. Moja wina.
Dałaś im?
No.
A nie było serduszek?
No nie było. Ale za to jedna świnia ma serduszka.
A nie mam. No bo dałam jej to.
Dobra, zabijam chociaż jednego zwierzę.
No to weź i może wypadnie dwa. Ile wypadło?
Dwa i zabiję jeszcze jedną krowę.
No.
Proszę.
Ale jak coś, to będziemy potem przekładać, żeby miały własne zagrody. Owce, świnki i takie coś.
Krówki.
No i krówki, no oddzielnie. Na razie ta hodowla jest taka, więc nie marudzić mi to. <laughs> Gdzie są? Ja chcę zobaczyć, jak ty nakarmisz. Tu jest jeden ma serduszka. Drugi ma.
O ma.
Dobra, to zobaczymy.
Głodowałaś go. Dał za trzecim razem.
Za trzeci.
A teraz chodź do mnie. No, chodź do mnie.
Matko, nie głodowałam go.
No tam, gdzie mam te, wiesz.
No ty masz jakiegoś sąsiada gościa. Niech się do mnie nie wprasza na chatę.
Chodź tutaj. No jestem, wiesz gdzie, tam gdzie moje psy.
Do budy.
Mhm. Oj, przepraszam.
Co robisz? Siema. Elo. Elo. One mnie lubią.
No psie. Siedziałeś tak grzecznie.
<laughs>
Nie ukarę. Dobra, ja muszę teraz nakarmić. Przesuń się.
Nie miał serca.
Ten będzie miał. A tam, ten będzie potem dostawać. Był głodzony i tyle.
Patykiem dostanie. <laughs> Nie no, żartuję. Ale kiedy mi zrobisz te budy?
Kiedy?
A pójdziemy po moje rzeczy na laptopa?
No jasne mi, tylko ja już zaraz będę miała na laptopie wszystko.
Serio?
Bo tak, zaraz dowiozą, tak, zaraz przywiozą.
To jutro będziesz miała?
Tak, jutro będę miała.
To o 10 się widzimy, pa!
Pa, jeszcze ci zrobię budy, więc tak o 13.
Nie, bo to długo. O 12 maksymalnie. Masz czas do 12.
Dobra, idź spać.
A ja muszę spać u ciebie. Bo nie mam łóżka. Moja droga.
A co z nim zrobiłaś?
Mamy w akuarem się nie chcę składać. <laughs> Jest dzień. Dzień jest. A nie noc. <laughs> Nie wiedziałam. Ale szkoda, że w Minecrafcie nie można spać i spać ile chcesz. To by było fajne. I się wybierasz czas, do której śpisz. A jak jest dzień, to możesz tylko spać, ale nie zrobi się dzień. Co? Noc? Co nie? Fajnie. Idę sobie dokończyć mój domek.
Zamkniesz drzwi?
To zamknij. Dobra, zamknęłam ci.
Muszę ci zrobić tę budę, jest to dopiero 6. O nie, pomidor! I o nie! Gówno, gówno mnie goni, zielone gówno mnie goni.
Tepnąć cię?
Nie, zielone gówno mnie goni. Patrz, zielone gówno.
No to tepnij się.
Patrz, zielone gówno mnie goni.
Ale tylko nie wysadź tego zielonego gówna. Wysadziłaś? No i wiedziałam, że wysadzisz wszystko. Brawo.
Upsik. Zbagował mi się Minecraft.
Brawo, no.
Wiem, dzięki.
O nie, zapomniałam. <laughs> Tu mam ten, moje baby farm.
Baby, co?
Ja będę miała, nie wiem, nieważne. Tu mam szkło, <laughs> jak to dziwnie wygląda, jak szłam. Dobra, idziemy dokończyć ten dom, bo już mnie wkurzy.
Jaki dom? Ty nie masz dokończonego.
No nie mam.
To dokończaj.
Dokończę już. Moja droga. A ty masz te górne skrzynki na wygląd?
Melody! Rób po swojemu.
Pytam się tylko. <laughs> Ale ona rób po swojemu.
Byś mogła, to byś miała identyko dom jak ja. Tak?
<laughs> Tak. Tylko nie mam identycznego. I nie chciałabym mieć identycznego, bo ty masz taki dach brzydki.
Widzicie. No 4 na 10 ten dach. 4 na 10. Mój. Robiłam, nie wiem ile. Ja wam go pokażę z tej górki oto. Tu jest jakiś lama. Mhm. Widzicie, jak ja się nad nim starałam. Ten dach po prostu wygląda
Okropnie.
Magnifique. Nawet przeżyje deszcz. Zobaczycie, u mnie nie będzie lało w domu. Nie będzie padało.
U mnie też nie. Patrz, zrób sobie.
Ja wszystko podpięłam, wszystko jest ok, widzicie? Kropli nawet nie ma. Nie ma? Nie ma. U ciebie? To sprawdzić. No też nie ma tej kropli, ale za oknem widać. <laughs>
U ciebie tak widać.
Żartowałam. No ale kablówkę ma taką słabą.
Kablówkę ja mam słabą.
<laughs> Żartowałam.
Ja mam lepszą od ciebie.
No na pewno.
W domu tak.
Nie.
Moim.
Nie muszę kończyć film, bo już nie mam miejsc. A to reszta zobaczycie u Magii, tak?
Naprawdę nie.
No i Minecraft mi się zbugował, więc resztę widzi u Magii i bye!